Następnym gołąbkiem, którego chciałbym przedstawić, jest gołąbek też barwy ciemnej. Jest to na sto procent samiczka o numerze P L czterysta pięćdziesiąt sześć, dwudziesty trzeci rok, osiemdziesiąt cztery osiemdziesiąt osiem. Gołąbek wywodzi się tutaj też z gołębi Hardy Krugera. Góra gołąbka dziewięćset czterdzieści trzy. Gołąbek, który jest tutaj u mnie zakupiony. Jest z Depet Implant. No jest wszystko w rodowodzie. Tutaj będzie dołączony rodowód też rodziców. A dół tego gołąbka jest od Leszka Pielesiaka z tej jego najlepszej pary sześćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt razy pięćdziesiąt pięć czterdzieści cztery. Samiczka na olimpijskiej obrączce, też zakupiona u mnie, tak to razem było naparowane. Taki gołąbek wyszedł, bardzo fajny, bardzo fajne gołębie. To w ogóle, tak jak mówiłem wcześniej, od Hardy Krugera są super te gołębie. W budowie tutaj inteligencja tych gołębi naprawdę bardzo fajna. Także jeżeli ktoś zainteresowany tutaj gołąbkiem Hardy Kruger razy Leszek Pielesiak, serdecznie zapraszam do aukcji. Tak wygląda skrzydełko tego gołąbka. Podopinany tutaj mięsień elegancki. Nic nie brakuje, króciutkie przedramię. Także jeżeli ktoś tutaj jest zainteresowany, serdecznie zapraszam.